To on. Marcus Holloway. Zablokuj go.
Za późno.
Those fucking assholes.
They thought we'd go for that?
They don't get us. They don't get us at all. Wrench needs that mask. When one of our team needs something, we get it.
Absolutely.
Then I'm gonna hack their fucking server and get all the files about their little extortion plan. Time to air some dirty FBI laundry.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Watch Dogs 2. Zostaw oczywiście kciuka, a jak jesteś nowy, nie zapomnij też zasubskrybować kanału, no i kliknąć oczywiście dzwoneczka. Zachęcam też do zajrzenia po obejrzeniu filmu do linków w opisie, m.in. na streama, Facebooka, Instagrama, Discorda czy TikToka i drugi kanał YouTube'owy. Dobra, jedziemy do kryjówki FBI. Odzyskać maskę naszego kolegi hakera. No dobra.
16th Street Station. Mask has gotta be here somewhere.
O kurde. Ej, ale najlepsze jest to, że ja tu nie widzę nikogo, kto by tego pilnował, nie? Dobra, musimy ogarnąć. I to jest teraz najlepsze, nie? Bym miał tą jedną umiejkę, nie? Tą jedną umiejkę. Chyba, że ja ją mam. No właśnie. Ja ją mam przecież. Sekunda. Czy ja mogę wyłączyć ten system? No właśnie, mogę. Dziękuję. No dobra. To już mnie cieszy, bo mamy jedną... Jakby jedną rzecz z głowy. O, o. Na wszelki wypadek jego też lepiej ściągnąć. Muszę tamto zhakować. O, PogChamp.
Oh shit. Here we go again. Trzeba się dostać do tamtego. O kurwa, dobra, chuj. Zamknij. Ej, dobra, ale co ja mam zrobić? Mam pobrać dane FBI i odzyskać maskę śruby. Okej.
Hold up.
Okej. Skoro jest tutaj coś do odblokowania, to to zróbmy. Bo na pewno nam się to może przydać. Jego maska odzyskana.
I got the mask.
Take good care of that thing.
Szukają mnie.
No sign here. Moving on.
Sending you their stuff now.
Oh, man. It's not just us. They've got stuff on all the hacker gangs here.
That's their plan.
Lights out, punk!
Spierdalamy przed psami.
911, state your emergency, please.
Ten moment, kiedy FBI dzwoni na psiarskie. Jak to nie mogę wam uciec? Przecież już wam uciekłem.
Wrench, stay put. I'm coming to return your stuff.
Ciekawe, jak on bez maski wygląda. No daleko nie mam. Okej. Ty byku, ale jak ja mam wejść jeszcze piętro wyżej? Są tu jakieś schody? Ty, bo jestem na trzecim poziomie i nie wiem, jak wejść wyżej, chłopie. A, tu jest wejście, dobra. Okej. <laughs> Co, on się w krzakach schował?
Wow.
I'm sorry you had to go through that, man.
You know all that shit that Dearson said? I would never turn on you.
He's just trying to tear us apart. I'm not gonna let him do that. Look, he's got the FBI on speed dial and he's gonna come after us hard, so I need all of you. We can't do this without each other.
To tłumaczy, czemu nosi maskę.
We won't. Thanks, Marcus.
The FBI has been coercing hackers into providing them with hacking software for their own use. FBI uses this software to bypass the legal system and gain access to your private data with no oversight or warrant. The FBI also illegally detained a DedSec member in an attempt to coerce us into working for them as well. To the FBI, we do not live in a police state. You are not the secret police, and the Constitution does not exist at your whim. We've exposed your plot to force hackers to help you. DedSec will continue to watch you for the sake of every free American. DedSec has given you the truth. Do what you will.
<laughs> Nie żyjecie w państwie policyjnym. No, to jeszcze niedawno można też było powiedzieć o Polsce. Misja wykonana. Czy ktoś będzie dzwonił? Najprawdopodobniej tak. Hipnoza, osiągnięcie odblokowane. Followki, followki, followki. Cyk. Plus 8. Nice. Poziom 13.
Hello? Any change?
A, myślałem, że mu dam, a mu zabrałem. Ma pecha.
Who's doing this?
<laughs> Zabrałem mu hajs ostatni. Dobra, tabulator. To na razie zostawiamy. Tabulator. A tu chciałem wejść w questy, nie? Główna operacja, oko za oko. Poboczna, poboczna. Fajnie by było wiedzieć, ile mam hajsu. Gdzie to? O, jak fajnie, niedaleko. Tylko problem będzie taki, że trzeba zejść stąd.
A co się stanie, jakbym zszedł w ten sposób? Ej, jestem ciekaw. Jolo. Patrzcie, nawet mogę nacisnąć spację, żeby zejść, nie? Uuu, pyk. No niestety, to nie Assassin's Creed, gdzie z dużej wysokości sobie skoczymy do siana. A git, bo się zrespię na dole, nie będę musiał wyłazić. A i tak się szybko gra wczyta, niż bym zszedł. No jestem na dole, nie? <laughs> Halo? Jakiś ten? Bo tu się jakiś tekst wyświetla, ale nie wiem, o co chodzi. Ktoś tam, chyba tam ci przechodnie gadali sobie. Ciach. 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 32 tysiące, no trochę jeszcze brakuje. Kolejny quest.
I found the phone, but no Horatio in sight.
There's gotta be something.
No to zaraz się rozejrzymy naszym hakerskim okiem.
No clues, but there is a street cam.
Okay, yeah. Hooking into the camera. Let's roll back the time code and see what happened.
Fajny telefon, kurwa. Taki niewidzialny.
There he is.
Who the hell's that guy?
<sighs> Get out of there, Horatio.
Yeah.
Jesus!
Trochę trudno, jak się trzech typów dojeżdża. A nie, to dwóch i babka.
I don't believe this.
Jesus, they're fucking kidnapping him!
We gotta figure out who they are.
Josh, get some facial rec going.
Fuck! That one's pretty clear.
Luis Trevino. He's a member of the Tesca's gang.
The Tescas? Ah, shit.
We need Trevino's movements.
Got his phone number.
GPS footprint centers on a building nearby.
Putting it on your map.
Dobra, czy to jest gdzieś daleko? Kawałek jest, więc sobie pykniemy na tor, żeby być bliżej i szybciej na miejscu. Dobra.
Ja telefonu nie będę ludziom podpalał, nie? Ale hajsik jak najbardziej mi się przyda, bo muszę w końcu odblokować ten śmigokopter. <laughs>
Horatio, man, I'm here, I'm here, I'm here, man. I'm going, hey, call 911, Josh, call 911. Hold on, hold on, hold on. I'm here, I'm here, I'm here, man, I'm here. Help's coming, okay? Hang on, hang on. Hold on, man.
O, no to to nie będzie misja na cicho.
He's dead, guys. Sitara, Josh, he's fucking dead.
Oh my God, Marcus, get out of there now!
Fuck! Fuck. Hey, hold on, hold on, hold on.
You're smart, right?
Yeah, I'm smart. Not so smart, he didn't get caught. All that shit you seem to know, you're gonna feed to us. I'm not telling you shit. Fuck you. Fuck you. Oh, fuck me, boy. No, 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 cuidado, cuidado. No, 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 pinche
Fuck!
Get out of there, Marcus! You gotta get out!
Not yet. I want to track these assholes down. Any unusual phone activity nearby?
A lot, practically next door.
Dobra, muszę jeszcze raz, bo jak wszedłem tam i ściągnąłem pierwszego typa, to mi gra się skraszowała. Pierwszy raz w sumie od kiedy nagrywamy tą serię, więc tutaj wiem, że mogę sobie wbić tędy przez okno. Goście, macie przesrane, nie? Wiecie, że ja tutaj nie przyszedłem polubownie.
Cabrón. Go find him. Órale, what's up?
Leż psie. Sorry, nie chciałem cywila zabijać.
No, we have firearms laws here. Yo, just 'cause you got it doesn't mean you gotta use it.
Ale tu przyszedłem was na wpierdolić, a nie kurna się z wami bawić.
What you got, homie?
It's all coming in. Cocaine, gambling, extortion, weed. More cocaine.
Names?
Yeah.
Good. Find out who the ones that grabbed Horatio are.
Przerwałem pobieranie? Nie, pobrało się.
I want the Tezcas to know I'm coming for them.
Burn something down, man.
<laughs> Yeah, I'll burn the pot field. It's right here.
They use an illegal pesticide. At high volume, it's extremely flammable.
I'll just switch the irrigation system to the pesticide.
Then flood the fields with it and light it up.
Hands on your burners. Bama's on deck.
A, sorry, jeszcze muszę tu wrócić, myślałem, że to już wszystko. Ale jednak nie. Leżeć było śmiecie.
Yo, report in.
Let's start the show. All right, that should get their attention.
Get out of there. We're looking through the data to figure out the next target.
Sami tego chcecie, nie? Kurwa, ile oni mają HP? Ja pierdolę.
A mi się te downy wysadzili. Nie sądziliście chyba, że tak po prostu odjadę, nie? Zbugowali się jak gra przed chwilą. Nara. Frajerzy. Gdzie tu jest jakiś wyjazd? Dobra, bo pościg już raczej i tak zgubię. Dokładnie. Misja wykonana. Wow, sorry. Followki przybywajcie.
Now those fuckers know we're after them. Let's do something that'll really hurt.
We're with you.
They're about to ship out a huge cargo of cocaine. I've marked it on your map.
Destroy the coke, and it'll hit the Tescas hard.
Dobra. Zrobimy to oczywiście. O, tutaj. To jestem w sumie niedaleko. Może jednak ta fura nie była taka zła, jak nią jechałem. <laughs> Again? To jeszcze kiedyś okradłem? Sorry. No miałeś pecha, jak drugi raz się napatyczyłeś. No sorka, sorka. No cóż.
Jak w Detroit Become Human normalnie wspinanie. Siema, mordo.
Hey, see anything?
Good to see you, Retro. You know the whole DedSec community's with you on this. Everybody likes Horatio.
I'm sure he'd appreciate it. What's the story here?
I hacked into the security cam and rolled it back a few hours. You can see the Tezcaz loading crates onto the boat. There's a ton of guys with guns.
I like a challenge. Thanks for the heads up.
Good luck, Retro.
Dzięki, byku. Zniszcz skrzynię z kokainą. Dobra, myślę, że nie ma sensu robić tego w tej chwili, bo mamy jakieś 2-3 minuty maksymalnie do końca odcinka, więc zrobimy to sobie już w następnym. Dziękuję Ci serdecznie, drogi widzu, za oglądanie. Mam nadzieję, że Ci się film podobał. Zostawiłeś łapkę, suba, jak byłeś nowy i zostaniesz ze mną oczywiście na dłużej. Zapraszam na kolejne filmy oraz zajrzyj do linków w opisie. Trzymaj się, miłego popołudnia. Cześć.